Witam wszystkich. Dzisiaj filmik o Romecie R125. Już jestem 2 tygodnie jego właścicielem. Troszeczkę pojeździłem, więc mogę się podzielić wrażeniami dla osób chcących kupić tą maszynę. Tak w skrócie. Jak za takie pieniądze warto brać. Maszynka wielkościowo, przyrównywałem ją do Yamahy Virago 535. Stały oba obok siebie i praktycznie 1 do 1 wielkościowo, więc jeśli ktoś jest wysoki, tęgi, ta maszynka będzie dla niego odpowiednia. Jak tym się jeździ? Wygodnie, nie jest zbyt szybkie. Tam przelotowo to jest, dajmy na to 80 km na godzinę. Nie wiem, czy jest coś skręcone, czy nie, ale te 80 spokojnie można sobie jechać i trzymać. Co tu było pomodzone, jak go kupiłem? Już pan założył tutaj takie ładne mole z przodu. Może nie jest profesjonalnie, ale prezentuje się dosyć ładnie. No i założone przeloty. I uwierzcie mi, naprawdę jest na tym głośno. Miałem kiedyś okazję jeździć serią. To seria przy tym naprawdę to jest cichutkie. Także tu na tym bardzo ładnie to chodzi. Dla osób, które się na pewno będą pytać, czy to ma dwa cylindry. Nie, to jest jeden cylinder, 125. Są dwa wydechy. Są dwie świece po jednej, po drugiej stronie. Widzicie, ale jest to silnik jednocylindrowy. Tam ma niespełna 11 koni mocy, także nie jest to jakiś demon przy wadze 100 chyba 40 czy 150 kg, jak ten motocykl waży. Ja jedyne co dołożyłem tutaj do niego na razie to są te sznureczki. Już trochę mnie wkurzają, ale prezent od żony, więc wypadałoby założyć. Tak się właśnie maszyna prezentuje. Ściągnąłem kufry. Są do tego kufry z boczku. Jest z tyłu wałek, no ale stwierdziłem, że tam na krótkie przejażdżki nie jest to potrzebne, gdzieś na jakieś zloty wtedy założę.
Jeśli chodzi o jakość, powiem Wam tak. Na liczniku jest 5600 km, jest to potwierdzone. Na ten przebieg żadne śrubki, nic tutaj się nie odkręcają. Tak jak niektórzy twierdzili, że to w Romecie jest standardowe. Nie, nie jest. Trzęsie się, wiadomo, silnik nie jest na wałku wyrównoważającym, więc będzie trzęsło całą budą. Ale żadne śrubeczki, nic tu się jeszcze nie odkręciło. Jak już jesteśmy w takiej ładnej leśnej scenerii, może przepalę, posłuchacie. Telefon na pewno tego nie odda, ale posłuchacie, jak tutaj przeloty działają. O, widzicie, drżenie kierownicy. Podczas jazdy tak tego nie czuć, więc nie ma jakiejś większej tragedii. Zastrzeżenia takie na szybko. Skrzynia dosyć mało precyzyjna, ale to chyba przy 125 normalne. Nie zawsze dobrze się zapnie, tak samo nie zawsze wyświetlacz tutaj pokaże biegi. Czasem znikną, no ale to nie jest problem. Więc póki co maszynka jak najbardziej fajna. Jeśli ktoś planuje zakup czegoś takiego, gorąco polecam. Przymierzałem się do Hondy Shadow, przymierzałem się do Kawasaki, do 125. Tylko powiem Wam, że te wszystkie maszyny są cudowne, one mają już po prawie 30 lat, a ten ma 6 i kosztuje połowę ceny takiego markowego japońskiego motocykla. No nic, na tyle w tym odcinku. Jadę dalej trochę porobić hałasu. Dzięki za obejrzenie. Jeśli chciałbyś się dowiedzieć coś o motocyklu, chciałbyś jakieś informacje, napisz w komentarz. Postaram się jak najszybciej odpisać. I tyle. Trzymaj się, cześć.